Witam Was bardzo serdecznie. Aniu, dziękuję za nominację. Jest mi bardzo miło, że postanowiłeś, że akurat ja mam no zrobić coś ciekawego. Czy to mi się uda, nie wiem, ale na pewno nie będę rapował, bo tego nie potrafię. Natomiast zrobię to, co mi w duszy gra. Ale mam jeszcze małe przesłanie do Was. Chodzi o mojego przyjaciela Mariusza Ciepuchę. Wspierajcie, wchodźcie na jego stronę, pomóżcie. Mariusz, dasz radę. No bo kto jak nie ty, Mariusz. Wspieramy. Siedzę sobie w chacie i oglądam tele. Nagle widzę Anię, jak robi swój challenge. Pięknie jej to idzie, cudowne te słowa. O najważniejszych ludziach dzisiaj będzie mowa. Mowa o tych ludziach w maskach i fartuchach. Leczą z wielką wiarą w nadziei okruchach. Walczą z niewidzialnym COVID-19. Innych takich twardych teraz mi pokażcie. Ja to mówię z miejsca, teraz nadstaw ucha. Z mekki mego życia teatru przystani, tu się ludzi słucha. My leczymy duszę, lekarz twoje ciało. Razem tworzymy całość. To chyba nie mało. Mówię do was sercem, jak mówiłem mamie. Serce jest prawdziwe, nie jak foty na tym Instagramie. Nie rozwijam więcej takiego tematu. Wolę dodać siły tobie, synom, żonie i mojemu bratu. Można se popłakać nawet do poduchy, ale wstajesz rano, szukasz wiary i otuchy. Ja buduję przystań, miejsce warte grzechu. Wpadnij do nas, złapiesz świeżego oddechu. Mam dla was przesłanie. Najważniejsza w życiu konsekwencja to siła. Pasja to działanie. Nominuję Miejską Bibliotekę Publiczną w Turku z cudowną Maple, Muzeum Miasta Turku, Miejski Dom Kultury w Turku oraz Kamila Mączkę oraz Patryka Janczaka. Pozdrawiam.